Witam wszystkie lwy na czytaniu energii miesiąca styczeń 2020 roku. Zobaczymy, co runy chcą Wam przekazać. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w czytaniach, jakie runy chcą Wam zaprezentować, zapraszam Was na inne kanały. O, sukces, zwycięstwo. Bardzo ładnie. Taką energią ogólną, najogólniejszą jest to runa Isa, która właśnie mówi o kontemplacji, o wyciszeniu, o medytacji. O, tutaj jest przedstawiony wąż kundalini, nie wiem, czy tutaj będzie widać w tym świetle. Wąż kundalini, który właśnie otacza kręgosłup, czyli przepływa przez wszystkie czakry. I to jest taki właśnie przekaz na to, aby ten styczeń był dla Was miesiącem wgłębiania się w siebie, czyli miesiącem wyciszenia emocji, miesiącem kontemplacji życia, swoich dotychczasowych doświadczeń, kontemplacji po prostu chwili obecnej, takiego skupienia się na sobie, na swoim wnętrzu, na swoich potrzebach, na połączeniu z samym sobą, ze swoim wyższym ja, tak? Tutaj też może być przekaz, że niektóre rzeczy mogą się opóźniać, ale to, że to się opóźnia, to jest na Waszą korzyść, tak? Bo być może w danej chwili, gdyby się miało wydarzyć to, co byście chcieli, na przykład, nie wiem, oczekujecie na coś albo chcecie coś kupić, ale z różnych przyczyn nie możecie, to jest to intrakty, ponieważ w danej chwili moglibyście na przykład na tym stracić, bo później będzie tańsze i tak dalej, i tak dalej. Więc wszelkiego rodzaju opóźnienia będą ok i to będzie miesiąc dla Was, miesiąc Waszego wzrostu, tak, wewnętrznego. Ale tutaj pojawia mi się również sukces, zwycięstwo, radość, cieszenie się, Sowilo to jest słońce. Zobaczcie, i tutaj mamy, i tutaj mamy, także naprawdę styczeń będzie dla Was, ja już to widzę, że pięknym miesiącem, miesiącem miłości, miesiącem równowagi, harmonii, miesiącem obdarowywania innych, ale również bycia obdarowywanym, stabilizacji. Ja jeszcze sobie dopytam. Dagaz i Sowilo. To jest przebudzenie, to jest po prostu naprawdę, niektórzy z Was Mogą się przebudzić, przetransformować, tak? Możecie odkryć w sobie taką duchowość. To jest sięganie marzeń, to jest spełnianie marzeń, spełnianie siebie, przebudzenie, tak? To jest takie olśnienie. Wstaje słońce. Dagaz to jest pierwszy blask słońca o poranku, który opromienia właśnie tą ciemność, które pokazuje, że z danego problemu jest wyjście, tylko trzeba się bardziej rozejrzeć i pójść za tym światełkiem, tak? Także dla Was wstanie słońce, dla Was jest zwycięstwo, sukces, sięganie marzeń. Naprawdę bardzo pięknie. To już pójdziemy w tą stronę transformacji, bo Hagal to też właśnie mówi o transformacji. To też są zmiany, pewne zmiany, ale ja bym bardziej tutaj, jak już takie naprawdę piękne czytanie wyszło, że to wyciszenie, które jest w runie Isa, ta taka może chwilowa nawet izolacja od otoczenia zewnętrznego w celu skupienia się na sobie, na swoim wnętrzu, na przetransformowaniu siebie samego, spowoduje, że was samych zmieni się sposób podejścia do być może jakichś relacji, albo być może w ogóle podejścia do życia. Zmienią się wasze priorytety, tak? I dlatego tutaj właśnie jest ta runa Hagal, że będą nagłe zmiany, które zajdą w was samych, przez was samych. To nie będą czynniki zewnętrzne. Znaczy czynniki zewnętrzne mogły przyczynić się do tego, że w was właśnie zajdzie ta zmiana, przemiana dosłownie, ale tak naprawdę to jakby wy będziecie głównymi twórcami tej transformacji w sobie. I tu mogą właśnie zmienić się pewne struktury, jeśli chodzi o harmonię w dawaniu, braniu, o harmonię w miłości. Możecie inaczej podchodzić do pewnych relacji, które są w waszym życiu. Możecie zmienić zdanie na czyjś temat. Albo pozytywnie, albo negatywnie. Możecie pozakańczać pewne relacje, tak, które już wam nie służą. Jest tutaj bardzo duża stabilizacja. To jest też takie twarde stąpanie po ziemi. To jest energia, która umożliwia nam realizację swoich marzeń.
Ja też to widzę jako uzdrowienie serca, więc jeżeli ktoś z Was cierpiał z różnego powodu, czy z powodu żałoby, czy z powodu utraty kogoś w formie odejścia jakiegokolwiek, zranienia jakiegokolwiek, to tu pokazuje mi się, że Wasze serce zostanie przetransformowane i uzdrowione. Naprawdę bardzo piękne czytanie się zapowiada na styczeń. Zobaczymy, co będzie Wam w utrudnieniu, co będzie przeszkadzało. Ja bym tu powiedziała, że wszelkiego rodzaju aspekty prawne, administracyjne, to może dotyczyć pracy, jakiejś zmiany w pracy, nie wiem, może kredyty też, bo jest inwestycja. Jeżeli nie musicie, to nie bierzcie nic na kredyt, na raty właśnie w styczniu, bo to może tutaj spowodować jakieś obciążenie dla Was. Muszę dopytać. Tu mi się bardziej właśnie pokazuje chyba na pracę, wiecie? Bo mam aż dwie runy, które mówią o pracy. Tiwaz się, Turisas się, przepraszam, powtórzyła. Może Wam przeszkadzać taka zbytnia izolacja od otoczenia, co spowoduje, że będziecie postrzegani albo nawet Wy sami, nie tyle, że będziecie postrzegani, ile będzie w Was taka niemoc do działania. Takie może nadmierne skupienie się właśnie na tym swoim wewnętrznym rozwoju spowoduje, że Wy będziecie za bardzo nieobecni dla świata zewnętrznego. I to może Wam przeszkadzać. Takie jakby troszkę błędne pojmowanie swojego wyznaczonego celu.
Tiwaz to jest taka energia, która prowadzi Was do wybranego celu, żeby go zrealizować, tak? Ona Wam pokazuje, co robić, czego nie robić, po najmniejszej linii oporu, żeby właśnie zrealizować ten cel. A no tutaj w energii utrudniającej jeszcze jest Dagaz, czyli tutaj odwrócona jakoby właśnie w tym pytaniu. Chociaż ja nie odwracam run, ale no właśnie taki sposób zadawania pytań pozwala mi na określenie, czy to jest w pozytywie, czy to jest w negatywie. Więc w utrudnieniu macie takie troszeczkę błądzenie. Być może Wy jeszcze tego celu tak ściśle określonego nie macie i warto jest sobie w styczniu, gdzie macie taką energię bardzo sprzyjającą ku kontemplacji, przeanalizowaniu swoich doświadczeń życiowych, wyznaczyć konkretny cel i do niego dążyć, bo póki co mi się tu pojawia, że może macie ich zbyt wiele i przez co nie potraficie skupić się na jednej rzeczy i ją dopiąć do końca. Więc moje drogie lwy, w styczniu zastanówcie się, co jest dla Was priorytetem i wyznaczcie sobie taki konkretny jeden cel i możecie popracować wtedy z runą Tiwaz, która będzie Was do niego prowadziła. Jeżeli macie dzieci, to tutaj mogą troszkę Was denerwować więcej niż zazwyczaj. Możecie też mieć na przykład strach związany z pracą. Nie wiem, czy jakieś zmiany się szykują, jakieś cięcia etatów, ale coś w pracy będzie powodowało, że Wy będziecie się bali, że ją stracicie. Albo w pracy się coś zmieni, jakaś struktura, co spowoduje właśnie ten taki strach i obawę przed tym, jak to będzie dalej. A co jest sprzyjające? Co będzie Wam pozytywnie ten styczeń nakierowywało? Niespodzianki od losu. O, sukces, zwycięstwo, radość, cieszenie się, nadzieja, otwartość, opiekuńczość.
Też, drogie panie, panowie również w sumie, jeżeli nie chcecie mieć dzidziusia, to uważajcie, bo w runie Kenaz jeszcze jest runa Berkano, która mówi o macierzyństwie. Nawet tak jak tutaj widzicie, jest mama wilk i są małe wilczątka, więc Kenaz może mówić właśnie o ciąży nieplanowanej, więc tutaj uważajcie w tym aspekcie. Ale tutaj również jest jakby pieniążki z innego źródła, czyli niż wasza praca, czyli jakieś dorobienie sobie, albo możecie otrzymać pieniążki skądś, albo nie wiem, wykorzystacie swoje talenty do tego, aby dorobić. No takie tutaj właśnie, znaczy pieniążki, no fechu to jest runa dobrobytu, to nie musi być nic materialnego, to może być no cokolwiek innego, jakaś taka forma zapłaty, chociażby podziękowanie, no coś, co spowoduje właśnie <clears throat> polepszenie waszego dobrobytu. Zwycięstwo, sukces, uda Wam się zrealizować to, co zaczęliście w przeszłości. To jest dokończenie, dosłownie dokończenie zaczętej sprawy, tak? W runie Iwaz. Połączenie tych dwóch końców. To jest też takie budowanie na solidnych fundamentach, że styczeń może pozwolić Wam budować swoją przyszłość, która będzie naprawdę bardzo piękna. I niespodzianka od losu w postaci zapłaty za swoją karmę, czyli w postaci, pozytywne było, co pozytywne, więc ta karma będzie pozytywna. To wszystko, co Wy kiedyś komuś podarowaliście, zrobiliście, dobre uczynki, wypełnienie swojej karmy, zrozumienie swojego postępowania, to wszystko spowoduje, że teraz zostanie Wam zwrócone z nawiązką. Także oczekujcie niespodzianek i takiego pomyślności losu. Co nieuniknione. <laughs> Nieunikniony jest Wasz rozwój. Tutaj jak widzicie w runie Mannaz mężczyzna, no raczej mężczyzna niż kobieta, stoi sobie na górze, ma pozycję otwartą, ramiona są wyciągnięte, także tutaj jest pokazane właśnie scalenie, jest na tle takiej poświaty, no tak można powiedzieć słońca. Tutaj jest pokazane scalenie siebie, swojego człowieczeństwa, swojego wnętrza. To jest dosłownie scalenie swoich trzech jaźni. Świadomości, podświadomości i nadświadomości w jedno. To jest połączenie siebie, to jest odnalezienie swojego miejsca w życiu, odnalezienie swojego celu, takie uświadomienie sobie, kim jestem, do czego zmierzam. To jest właśnie nieuniknione, czyli ten wasz wewnętrzny rozwój. Bardzo pięknie. Tu bym połączyła te karty, w zasadzie te trzy, i bym powiedziała, że albo w waszym związku, albo w waszej pracy, czy też współpracy z kimś, w przyjaźni, w relacji z jakąś drugą osobą, którą traktujecie na równi z sobą, czyli jakiś przyjaciółka, przyjaciel, przyjaźnie ogólnie, bądź też związki normalne, partnerskie. Tutaj nastąpi zmiana i przetransformowanie. Niektóre, i o ile oczywiście już naprawdę nie da się tego naprawić, tej relacji naprawić, to nastąpi rozstanie. Ale tam, gdzie zauważyliście, że coś po prostu nie gra, coś przestało działać tak, jak kiedyś działało, to nastąpi zmiana, nastąpi ruch i przetransformowanie tego, uzdrowienie, tak? Zmiana może podejścia do sytuacji. To może być w Was samych, ale to też może być u innych, że jakby ktoś, Wasz partner albo bliska Wam osoba, bo Mannaz to jest po prostu człowiek, który jest na równi z Wami, tak? Tutaj jest symbol dwóch koni, a między koniem a człowiekiem nawiązuje się bardzo silna więź. I właśnie runa Mannaz o tym mówi, o tej więzi. Konie traktują człowieka na równi z sobą, tak? To są partnerzy. I runa Mannaz mówi o takim partnerstwie, o takiej równi dwóch ludzi. I może ten człowiek, którego wy właśnie tak traktujecie jako przyjaciela, jako kogoś wam bliskiego, kogoś, z kim no, możecie konie kraść, tak to powiem, w nim może właśnie nastąpić ta przemiana wewnętrzna i to też jakby będzie oddziaływało na was.
Zauważycie to i w jaki sposób to też będzie działało na Was. Albo po prostu ta relacja się troszkę zmieni i to jest nieuniknione. Na to jakby nie macie wpływu, to są aż dwie runy, które mówią o zmianie, o nagłości zmiany. Rajdo to jeszcze jest taka runa, która mówi o rytmie. I ona mówi, niczego nie przyspieszaj, niczego nie opóźniaj, nie wszystko dzieje się zgodnie z wolą wszechświata, w takim rytmie, w jakim powinno to się dziać. Czyli po prostu trzeba zdać się na los, trzeba zdać się na to, co się dzieje. Jeżeli coś się opóźnia, to tak ma być. Jeżeli coś bardzo szybko się dzieje, to też tak ma być. A Hagal mówi o tym, że to już jest nieuniknione. Przychodzi zmiana, ta zmiana będzie nagła i ta zmiana przetransformuje coś, przemieni po prostu. Zrobi miejsce, pożegna coś starego, co już nie służy, po to, aby przyszło w to miejsce coś nowego. Więc ja bym tu raczej powiedziała, że nie nastąpi zakończenie relacji, tylko po prostu nastąpi zakończenie relacji w takiej formie, w jakiej ona jest. I zobaczymy sobie radę, wskazówkę. Fehu. Otwórz się na wszelkie możliwości, jakie wszechświat Tobie zsyła, bo stoisz przed mnogością wyboru. Bardzo pięknie. Idzie do Ciebie dobrobyt, idzie do Ciebie energia świeżości, energia początku. Otwórz się na to. Pozwól sobie na dokonanie zmian i pozwól sobie na realizację siebie. Przesłanie anielskie. Słuchaj. Wycisz umysł, ukochany, i posłuchaj naszego zapewnienia, że zadbano już o wszystko. Zachowaj spokój i otwartość, nie martwiąc się o sposób realizacji swoich pragnień. Wyciszony umysł i ciało usłyszy nas szybko i wyraźnie. Dlatego prosimy Cię, słuchaj. Moi drodzy, życzę Wam, aby nowy rok przyniósł Wam spełnienie marzeń, radość, miłość, sukces, realizację siebie oraz zdrowie. Do usłyszenia. Pa!